Witam wszystkich. Wtorek, 4 kwietnia. Coś leży, ale wiecie co, no jak widać. Dobrze, że wziąłem drugie buty. No nic, jak podejdę, to jeszcze coś nagram, bo teraz to było, to nie będę się pchał z telefonem. Także do zobaczenia. No witam ponownie już przy tyczce. Słuchajcie, stara tyka. No, już porosła mchem. Dobrze, że twardo. No nie tak bardzo. Ale kawał gnata jest. O, to jakiś stary byczek był, powiem wam. Kawał tyki. Ale już tu trochę leży. Staruszek. Ale powiem wam, że jest tyki kawał. Także takie cudo na dzisiaj. Na razie zobaczymy jeszcze, co w bagnach leży. Pozdrawiam wszystkich. Witam ponownie, 4 kwietnia. Zobaczcie, leży taki, no tym razem świeży, malutki ósmaczek. No, już to. Pozdrawiam wszystkich.